Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła X D dwudziesta. Nareszcie wracamy do debat w studiu, no może nie do końca, ale są w końcu ciekawe dyskusje pomiędzy gośćmi. Zapraszam do oglądania. Jak co odcinek dziękuję patronom kanału, którzy wyświetlają się właśnie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, sprawdźcie opis i widnieje tam link do zrzutki. Zapraszam! A dzisiejszy odcinek zaczyna poseł Andruszkiewicz.
No, pani redaktor, no, można oczywiście od miesiąca budować kabaret polityczny, mówiąc o tym, że należy uchwalić w Senacie preambułę, która notabene nie miałaby żadnej mocy prawnej, tak? No, preambuła, która mogła tam być znaleźć się de facto wszystko. Opozycja no, to zrobiła sobie z tego takiego bożka, można powiedzieć, swój sztandar, tak? Że my dodamy preambułę właśnie tutaj, jak mają być wydatkowane środki unijne w Polsce. Tak jakby notabene Polacy nie potrafili sami wydawać środków unijnych. Do tej pory Polska ma jeden z lepszych wskaźników pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o o wydatkowanie środków unijnych, także tutaj nie potrzebujemy absolutnie pomocy Platformy, która w tym aspekcie była o wiele bardziej nieudolna. I na końcu no, Platforma sama nie jest w stanie przeforsować tejże preambuły w Senacie, mając tam praktycznie większość, można powiedzieć, ze swoimi sojusznikami z opozycji. Także wydaje mi się, że doszło do totalnej kompromitacji totalnej opozycji. Sądzę, że gdyby tutaj Platforma Obywatelska miała jakikolwiek honor jeszcze w polityce, myślę, że takie pojęcie kiedyś w polityce funkcjonowało, dzisiaj Platforma już go zupełnie nie pamięta, to pan, pan Grodzki powinien podać się do dymisji przede wszystkim, ponieważ pokazuje, że nie nadaje się na marszałka, który reprezentuje większość senacką, nie wie tak naprawdę, co się dzieje w Senacie, jak się zachowują jego senatorowie. No, ośmiesza po prostu także Senat jako bardzo ważną izbę parlamentu. No i wydaje się, że dzisiaj powinien wyjść, wystąpić, przeprosić Polaków za to, że musieli czekać kolejne tygodnie na przyjęcie bardzo ważnej ustawy ratyfikującej siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, którą za chwilę podpisze pan prezydent Andrzej Duda, ale mógł podpisać o wiele wcześniej, gdyby nie właśnie ten cyrk opozycji, która na końcu i tak się przewróciła o własne nogi.
Ale panie ministrze, marszałek Senatu i pan senator tutaj podkreślają, że została przyjęta opinia. Opinia, która e, nawet szerzej tutaj określa uchwała, uchwała, poprawia mi pan senator.
Uchwała.
E, no właśnie, i co określa ta uchwała? Bo to jest jeszcze e, kolejna sprawa, ale nawiązuje, jak rozumiem, pan senator e, twierdzi, do ustawy ratyfikacyjnej, tak? Panie senatorze?
Opisująca, tak, ustawę ratyfikacyjną, tak.
No właśnie, a to też ciekawe, co pan teraz powiedział, że opisująca ustawę ratyfikacyjną, bo skoro opisująca ustawę ratyfikacyjną, tam jest odniesienie do Krajowego Planu Odbudowy, a ustawa ratyfikacyjna to jest kwestia tego, czy ratyfikować, czy nie ratyfikować.
Nie, nie, powiedzmy sobie szczerze, tak, Krajowy Plan Odbudowy to jest jedna rzecz, który wykorzystuje pieniądze z ratyfikacji. Więc tutaj jest obawa, że te pieniądze nie będą wydawane tak, jak powinny być dla Polaków, <laughs> tylko dla pisowców. I stąd, i stąd właśnie ta uchwała Senatu, która, mam nadzieję, wyląduje w Brukseli, będzie jednym z dokumentów, który będzie ważnym dokumentem.
Ale ona odnosi się bezpośrednio do Krajowego Planu Odbudowy, do, do, do tych środków, jakie wykorzystać, tak? Na co wydatkować.
Również, również żeby były transparentnie wykorzystywane, które, żeby trafiały do każdego zakątku Rzeczpospolitej Polskiej, które będą służyć każdemu z Polaków.
To Adam Andruszkiewicz, krótki ad vocem i potem Krzysztof Bosak.
No panie redaktor, ręce opadają, tak? Wiem, że w studiu tego nie widać, ale ręce opadają, się słucha pana senatora z Platformy. No, mówi o tym, że środki z Unii Europejskiej będziemy wydatkować dla pisowców, tak? No, panie, panie senatorze, no, z całym szacunkiem, naprawdę, niech pan przyjedzie chociażby, nie wiem, do mnie, do województwa podlaskiego, niech pan powie, że Via Baltica, Via Carpatia, Rail Baltica, te wielkie inwestycje infrastrukturalne, które dzisiaj budujemy, które zmieniają oblicze Polski Wschodniej, tak zaniedbanej pod waszymi rządami, no są dla pisowców. Te drogi są dla wszystkich Polaków, panie redaktorze. Powstają nowo wysoko, no, wysoko płatne miejsca pracy, nowoczesne technologie implementujemy do Rzeczypospolitej Polskiej. To jest dla wszystkich Polaków. To ty, wy tylko dbaliście o swoich. Pamiętamy o tym.
Jak oceniacie usłyszenie gościa w studiu, a nie przez te słabej jakości kamerki, ale dyskusja to się dopiero teraz zacznie pomiędzy posłem Bosakiem a Andruszkiewiczem. Można się z Bosakiem nie zgadzać, ale to, że nie da się z nim wygrać w dyskusji, to trzeba otwarcie przyznać. On najwięcej tracił na tych łączeniach online.
Panie pośle, to pytanie do pana. Pan się przysłuchuje tej dyskusji i co pan o tym sądzi? Bo ustawa ratyfikacyjna, jak powinna wyglądać pana zdaniem? Czy, czy pan tutaj podziela zdanie pana senatora?
Ja zacznę od wyrażenia swojego własnego stanowiska w ogóle w tej kwestii. Być może widzowie nie wiedzą, że Konfederacja jest jedyną partią polityczną, która była przeciwko ratyfikowaniu decyzji Unii Europejskiej o zasobach własnych. Nie dlatego, byśmy nie chcieli, żeby Polacy korzystali ze środków unijnych. Uważamy, że jak najbardziej te rozdanie środków unijnych, które są, trzeba z nich korzystać. Natomiast tutaj naszą wątpliwość budzi mechanizm zadłużania całej Unii Europejskiej. To znaczy, trzeba powiedzieć uczciwie widzom, że mówimy o pieniądzach, które jeszcze nie zostały pożyczone. Mówimy o zadłużeniu całej Unii Europejskiej, solidarnym również naszego państwa na, zdaje się, kilkadziesiąt lat. Druga sprawa to tam jest zgoda na rozwijanie projektu europodatków. No i w zasadzie jakby ja nie potrafię tego zaakceptować, żeby Bruksela w większym zakresie niż obecnie decydowała o tym, jakim podatkom będziemy pod, poddawani. Natomiast to, co mówi senator z Koalicji Obywatelskiej, to jest moim zdaniem intencjonalne zaciemnianie dwóch stron równania. Tak jak ustanawiamy budżet w państwie, mamy ustawy podatkowe i mamy na co te pieniądze wydamy, różne polityki państwa. I kiedy uchwalamy na przykład ustawę o jakimś podatku, to nie da się zdefiniować, jak pieniądze z tego podatku mają być wydane. I to jest dokładnie tak samo. Ustawa ratyfikacyjna to jest to, z czego Unia Europejska ma sfinansować najróżniejsze działania przez kolejne siedem lat.
I tam jest prosta decyzja, która do nas przyjechała z Brukseli, wypracowany kompromis w Brukseli, że część będzie z zadłużenia, część będzie ze składki członkowskiej, część będzie z dochodów podatkowych w części przynależnej dla Unii Europejskiej. Będą pertraktować, jakie tam podatki mają iść do Brukseli. I my po prostu możemy to zaakceptować albo odrzucić. Czas na negocjacje w tej sprawie był w zeszłym roku. Premier Morawiecki uczestniczył w szczytach. My to w Sejmie krytykowaliśmy. Premier Morawiecki przedstawiał to jako swój sukces. Taka była debata. Zdaje się, że to było lato zeszłego roku. W tej chwili po prostu przyjechała do nas decyzja i my jako parlament dajemy zgodę prezydentowi, większość oczywiście, no ja jestem w opozycji, ale większość daje zgodę prezydentowi, żeby po prostu podpisał w imieniu naszego państwa to, co Unia Europejska wymaga, żeby zostało podpisane, bo to, że w ogóle ratyfikujemy te decyzje o zadłużeniu, podatkach, o tej składce członkowskiej i tak dalej, to wynika z traktatów, to nawet nie wynika z naszej konstytucji. Więc na przykład jeżeli chodzi o stronę wydatkową, to traktaty nie wymagają, żeby to ratyfikowały parlamenty i dlatego nie ratyfikujemy. I tu jest irytacja części opozycji, że oni nie współdecydują o tym, jak pieniądze będą wydawane. Mi się nie podoba, jak niektóre pieniądze są wydawane. Uważam, że nie wszystkie są wydawane gospodarnie, no ale ktoś o tym decydować musi. No i kto ma być to, jak nie rząd? Zmieni się rząd PiSu na jakiś inny, to będzie decydował inny rząd. I wydaje mi się, że senatorowie z poczucia bezsilności, czy związani z Platformą Obywatelską, po prostu nie potrafią tego zaakceptować. Zamiast skupić się na merytorycznej krytyce tego, co robi rząd, wykręcają kota ogonem i zaciemniają społeczeństwu, że niby decyzja ratyfikacyjna dotyczy Krajowego Planu Odbudowy. To są zupełnie dwie różne rzeczy.
I to, o czym pan mówi właśnie w tej chwili, to pan senator w tym momencie nam tłumaczył, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego tak, ale że były opinie prawne, że można.
No bo oni próbują stworzyć wrażenie, że wpiszą coś do preambuły czy do ustawy ratyfikacyjnej i to będzie skutkować na wydawanie środków, ale prawdziwa ich intencja jest taka, że oni później będą się tymi przepisami posługiwać, jeździć do Brukseli i tam nastawiać urzędników, żeby oni nam te pieniądze wydawali według ich instrukcji, a nie według tego, co w Polsce w instytucjach politycznych postanowimy. Dlatego tak cieszyli się, kiedy był ten cały mechanizm warunkowości, który jest badany w tej chwili przez Trybunał Sprawiedliwości ustanawiany, na który nieszczęśliwie, uważam, zgodził się premier Morawiecki w zeszłym roku. Jak ten mechanizm warunkowości wejdzie, to oni częściowo mogą dopiąć swego, to znaczy będą przy pomocy brukselskich urzędników i ich zgody wpływać na to, jak wydawane są tutaj środki. No, uważam, że to byłaby katastrofa, bo w tej chwili to przechodzi już do takiego trybu, że będzie rząd w Brukseli, a nie w Warszawie.
No już niektórzy europosłowie naciskają na Komisję Europejską, żeby Polskę karać. Mam tu na myśli Różę Thun.
Szukają do tego każdej okazji.
Adam Andruszkiewicz?
No to jest bardzo przykre oczywiście, że posłowie Platformy Obywatelskiej no, nawiązują, mówiąc wprost oczywiście, do niechlubnych tradycji po prostu zdradzania państwa polskiego, jak chociażby w czasie osiemnastowiecznej Targowicy. Natomiast wracając do, do, do clou do rozmowy, nieprawdą jest to, to, co mówi Konfederacja, że będziemy wspólnie odpowiadać za długi innych państw w ramach Unii Europejskiej poprzez ratyfikację ustawy o zasobach własnych. To jest nieprawda. Premier Morawiecki, ani Prawo i Sprawiedliwość, ani żadne inne państwo by się na to nie zgodziło. To jest bardzo ważne. Wyobraźmy sobie, że jakiekolwiek państwo unijne, notabene chociażby to było kwestią, to było rozstrzygane również chociażby w ramach dużej debaty polityczno-prawnej w Niemczech. Również w Niemczech była ta dyskusja i finalnie instytucje niemieckie stwierdziły, że absolutnie nie ma czegoś takiego jak uwspólnotowienie długu Unii Europejskiej w wyniku ratyfikacji tej ustawy. Także tu absolutnie, tu absolutnie wydał jasną opinię, że nie jesteśmy, nie, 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 nie będzie, ale proszę mnie nie przerywać, ja, ja panu posłowi, ja panu posłowi nie przerywam, ale absolutnie nie odpowiadamy solidarnie za, za wszystkie długi.
Niemiecki Trybunał Konstytucyjny nie skończył postępowania w tej sprawie. A z dokumentów unijnych jasno wynika, że będzie, państwa wzajemnie za siebie poręczają.
My odpowiadamy tylko, nie, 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 proszę posłuchać, proszę posłuchać tego, co mówi Konrad Szymański w czasie debaty.
No jasno to z dokumentów unijnych wynika, panie, panie ministrze.
Świetny, świetny dyplomata, świetny dyplomata, o wiele bardziej, o wiele, nie, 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 ale teraz pan zmienia tok, tok mówienia.
Słuchałem uważnie, słuchałem uważnie. Potwierdził, że będą europodatki.
Pan wcześniej mówił, panie pośle, nie, ale nie, absolutnie, ale wynikamy tylko i wyłącznie proporcjonalnie z tej części, która nam przysługuje w ramach poziomu gospodarczego, który państwo polskie reprezentuje.
To, że solidarnie odpowiadamy za zobowiązania, wynika jasno z dokumentów unijnych. Nie, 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 nie. Jest przepis umożliwiający zwiększenie części, jeśli zajdzie potrzeba.
Absolutnie, proszę się nie martwić, nie, nie ma takiej możliwości, żeby Polska odbud- nie będzie, nie, proszę, proszę, proszę słuchać pana Konrada Szymańskiego, który odpowiadał za również za negocjacje u boku pana premiera Mateusza Morawieckiego.
I no jest to w przepisach, proszę czytać. Jest pan ministrem w rządzie. Proszę mi wierzyć, że jako poseł opozycji słucham z uwagą członków rządu i krytycznie.
Absolutnie, Konfederacja, Konfederacja bardzo często posługuje się tutaj dezinformacją, to jest nieprawda, proszę, żeby Polacy się nie martwili. Absolutnie nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy wcale solidarnie odpowiadać za długi innych państw w Unii Europejskiej.
Zachęcam widzów do czytania dokumentów rządowych i unijnych.
Odpowiadamy tylko proporcjonalnie za tą małą część, którą jako Polska przysługuje i w ramach naszych możliwości gospodarczych. I proszę się nie martwić, taka sytuacja nigdy w historii Unii Europejskiej się nie zdarzyła, aby państwa unijne musiały solidarnie odpowiadać za długi innych państw. To jest w ogóle, to jest, to jest, ale to płacimy na długi Grecji jako Polska?
Jak to nie? A Grecja? No nie, ale państwa strefy euro zrzucały się na to.
No nie. No ale nie, no ale my, ale jako członkowie Unii Europejskiej nie płacimy.
To, co robimy...
No sam pan wyszedł z Grecją.
Oczywiście. A dlaczego?
Czy płacimy za długi greckie?
A dlaczego? Bo Brytyjczycy to zablokowali.
Płacimy za długi greckie, ale teraz pan mówi o strefie euro.
Bo Brytyjczycy zawetowali.
My do strefy euro nie wchodzimy,
A teraz rząd Morawieckiego nie miał
Panowie, i
spokojnie, ale,
odwagi zawetować.
to jest ta interakcja w studiu, ale już muszę przerwać, bo już coraz mniej słychać niestety.
ale pan poseł sam sobie zaprzeczył. No, ale pan poseł sam sobie zaprzeczył. Tak, ale jeszcze jedno zdanie tylko.
To prawda, że minister do spraw
Państwa strefy euro
Pani,
Unii
odpowiadają za
pani, pani, pani
Europejskiej
długi Grecji.
redaktor, jeszcze...
Konrad Szymański, ja tylko powiem, to prawda, że mówił o tym, że nie będziemy odpowiadać za długi innych krajów.
Tak.
To są słowa ministra Konrada Szymańskiego, to z pewnością, tak twierdzi pan minister. Proszę dokończyć zdanie, Krzysztof Lipiec, bo mamy mało czasu.
Jedno zdanie jeszcze odnośnie pana, pana senatora Dunina. Strasznie Platformę Obywatelską boli, to słyszeliśmy. Trzy razy chyba pan poseł atakował między innymi Orlen i polskie spółki. No jakie to dziwne, panie senatorze, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej troszczy się o to, żeby spółki należące do państwa polskiego, czyli de facto do wszystkich Polaków, no były w jak najlepszej kondycji finansowej i budowały siły naszego państwa. Dziwi to strasznie Platformę. No cóż, wiem, że chcielibyście sprywatyzować te spółki, ale na szczęście no, na to wam nie pozwolimy.
Co to byłby za odcinek bez donosu do Unii Europejskiej? Tym razem główną bohaterką jest pani Róża.
Nie możemy być biernymi świadkami coraz głębszego kryzysu praworządności w Unii Europejskiej. Komisja Europejska dysponuje mechanizmem warunkowości. Pieniądze tam, gdzie przestrzegane jest prawo, ale go nie stosuje. Rozważamy pozew za bezczynność.
I co o tym działaniu Róży Thun myśli Adam Andruszkiewicz? I poproszę o bardzo krótkie wypowiedzi. Oczywiście do tego tematu wrócimy po godzinie dziewiątej.
No nie wiem, no pani Róża Thun chyba zapomniała, przez kogo została wybrana do Parlamentu Europejskiego i czyje interesy powinna reprezentować. Wydawało mi się, że nie została wybrana chociażby przez obywateli niemieckich, tylko polskich i powinna na końcu reprezentować interesy polskie, a nie niemieckie lub inne obce. No ale mam wrażenie czasami, że takie hobby pani Róża Thun ma, żeby atakować Polskę za granicą, na nią donosić.
Krzysztof Bosak?
No to jest konsekwencja niestety tego, że poddaliśmy się władztwu tych instytucji unijnych. Jeżeli traktujemy Unię Europejską jako projekt, który może nam...
Żadnemu władztwu się nie poddaliśmy, panie pośle. Proszę tych głupot nie opowiadać, ludzi nie straszyć, Polaków.
A, a rząd na co czeka w tej chwili, jeżeli chodzi o Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej?
Absolutnie nie poddaliśmy się. Dobrze.
Gdzie jest reguła warunkowości?
Nie poddaliśmy się, nie poddaliśmy się żadnemu władcu Unii Europejskiej.
Kto będzie rozstrzygał, czy w Polsce wejdzie reguła warunkowości?
Proszę się nie martwić. Dobrze, dobrze, dobrze,
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, utworzony na bazie Traktatu Lizbońskiego.
Krzysztof Bosak, jak rozumiem, byłby za tym, żebyśmy Unię Europejską opuścili.
dobrze.
Nie, natomiast uważam, że wielkim błędem było ratyfikowanie Traktatu Lizbońskiego, który stworzył podstawy instytucjonalne do tego dyktatu, który w tej chwili mamy i z którym zderza się polski rząd. I to jest swego rodzaju ironia losu, że politycy PiSu kilkanaście lat temu negocjowali zapisy Traktatu Lizbońskiego, na podstawie którego teraz są przeczołgiwani na arenie unijnej.
Tylko na podstawie traktatu, mówi pan, panie pośle, ale wielokrotnie to działanie Unii Europejskiej poza te traktaty próbuje wykraczać.
No lepiej było zostać poza Unią Europejską.
Czy pan też to dostrzega, jak już pan ten temat poruszył?
Oczywiście, traktaty są w wielu miejscach intencjonalnie nieprecyzyjne po to, żeby eurokraci mogli je interpretować po swojemu. Wiele głównych zasad Unii Europejskiej stawało się praktyką, zanim zostały sformalizowane w traktatach. Także tkwimy w organizacji, w której nie ma rządów prawa.
Nie wiem, czy wiecie, ale poseł Andruszkiewicz i Bosak byli kiedyś kolegami z jednej partii i to, czego także Andruszkiewiczowi nie można zarzucić, że mówić to on ładnie umie.
Czy pan to działanie rozumie, bo trzeba w sumie zauważyć, że Róża Thun jeszcze niedawno była europosłanką Platformy Obywatelskiej.
No zacznijmy od tego, czym jest to podyktowane. Łamanie konstytucji, piekło dla kobiet, to są działania PiSu, to są działania tego rządu. Stąd głośne nie i tu w Polsce, i w Brukseli przez eurodeputowanych, którzy są w opozycji do tego fatalnego, tak naprawdę szkodzącemu Polsce rządu.
Czyli pan popiera działanie Róży Thun?
Dziwię się, panie pośle, że pan mówi o Targowicy. Targowicę to wy robicie, gdzie zdradzacie Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, łamiecie ją na każdym kroku. Stąd nie dziwcie się państwo,
Panie senatorze, pan popiera działanie Róży Thun?
Senatorze, wie pan co, jeśli mogę, panie redaktor, to
że ja ani, jeżeli państwo pozwolicie, ja panu nie przeszkadzałem, panie pośle.
Pan senator mówi, panie senatorze, ale proszę odpowiadać też na pytania.
Nie przeszkadzałem panu, panie pośle, jak pan mówił swoją wypowiedź.
Czy pan popiera działanie Róży Thun?
Więc bardzo proszę mi też pozwolić dokończyć. Ja przypomnę, że wracając jeszcze do pieniędzy unijnych, ja przypomnę, że to nie kto inny, że nie kto inny jak Pan premier Morawiecki nie chciał podpisać i wziąć pieniędzy z Brukseli.
Panie senatorze, ale ja już pytam o coś innego troszeczkę. Panie senatorze,
To jest
O czym pan mówi?
ale
Niech pan
zdrada Polski.
nie wiemy, nie wiem troszeczkę, o czym pan mówi, ale czy pan
zejdzie na ziemię, panie pośle.
Natomiast to, że w Polsce wreszcie będzie przestrzegane praworządność, to chyba dobrze dla wszystkich.
popiera działanie Róży Thun? Czy pan by się podpisał pod tym? Panie senatorze, proszę odpowiedzieć na pytanie. Czyli pan by się podpisał pod tym działaniem Róży Thun, pod tym wnioskiem?
Nie, nie czytałem tego wniosku, więc nie będę mówił, czy się bym podpisał, czy nie, jeżeli nie znam jego treści.
Ale intencje pan rozumie i, i jakoś tam działanie pan popiera z tego, co pan mówi, tak czy nie?
Tak, chciałbym bardzo, żeby w Polsce wreszcie było praworządnie, sprawiedliwie i żeby była szanowana i przestrzegana Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej.
Czyli tak, czyli popiera pan działanie Róży Thun, jak rozumiem, możemy tak to odebrać.
Tak jak mówię, nie znam treści, więc nie mogę powiedzieć, czy bym się podpisał, czy nie.
Powiedział pan tak. To Adam Andruszkiewicz, jeszcze krótki ad vocem.
No, pani redaktor, jak słuchałem pana senatora z Platformy Obywatelskiej, no to tak sobie wyobraziłem, żebyśmy mogli teraz cofnąć się w czasie do osiemnastego wieku, wziąć na rozmowę pana Rzewuskiego, który chociażby podpisywał się pod Konfederacją Targowicką i on by mówił bardzo podobnie. Znaczy, ja się podpisałem pod Targowicą, bo uważam, że ten polski król i Konstytucja trzeciego maja to tam łamie prawa szlacheckie, dlatego trzeba wystąpić przeciwko Polsce, na nią ją zaatakować wraz z obcymi siłami. No tak dzisiaj zachowuje się pani redaktor i generalnie Platforma Obywatelska. Atakuje Polskę, donosi, pamiętam, że pana Trzaskowskiego notabene, Róża Thun to jest jeszcze przy, przy nim mało znaczący politykiem. Pan Trzaskowski krzyczał, że zamroził środki unijne dla Polski. Tak? Czyli oni mówią, że chcą na przykład odbierać Polsce środki unijne i robią to dla dobra Polski. To jest naprawdę schizofrenia polityczna, panie.
No ale pan senator powiedział, że to wy jesteście Targowicą. Rząd.
No cóż, no, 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 no można tylko... No, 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 pan senator w ogóle mam wrażenie, jakby funkcjonował troszeczkę w innej rzeczywistości, tak? No ale myślę, że widzowie oceniają i też... No może pan się śmiać, ja też się cieszę, panie, panie senatorze, cieszę się, że państwo w tej funkcjonującej rzeczywistości, bo dzięki temu wszystkie wybory po kolei przegrywacie w ostatnim czasie.
Pan się w jakiej rzeczywistości znajduje? Obok swojego kolegi dawnego pana posła, w rządzie u Kukiza.
Chwała Bogu, chwała Bogu, bardzo się cieszę, panie senatorze, bardzo, bardzo dobrze funkcjonujcie dalej w swojej narracji politycznej, będziecie dalej przegrywać.
I co pan robi, panie, panie ministrze? Co pan robi?
I na koniec Bosak z Andruszkiewiczem o sytuacji na Białorusi, a dokładniej chodzi o sprawę pana Protasiewicza, ale to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej, właśnie na moim drugim kanale, na który was zapraszam, pojawił się film X D dwudziesta plus z panem Dziamborem. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!
Mamy już też pierwsze decyzje rządu, bo ruch lotniczy dla samolotów z Białorusi jest wstrzymany w Polsce. Tak zrobiły też niektóre inne kraje, Litwa, Francja i Ukraina. To proszę też o, o krótkie komentarze. Krzysztof Bosak.
Znaczy warto powiedzieć pewną interesującą rzecz. Widzą, że ojciec Ramana Pratasiewicza, którego przed chwilą pokazaliśmy, był przez wiele lat wykładowcą uczelni wojskowej, no więc człowiekiem, można by powiedzieć, który powinien być, czy był do pewnego momentu zaufany dla dyktatury Aleksandra Łukaszenki. W tej chwili już tam nie pracuje, został zwolniony, pozbawiony stopni wojskowych.
Zdaje się, że musiał też wyjechać z kraju. Natomiast to pokazuje, jak wygląda rzeczywiście życie w, w tym państwie. <laughs> Niestety jest to, jest to tuż obok naszych granic, swego rodzaju skansen po, po polityczny z takim e, satrapą, który jak widać nie, nie posuwa się do działań no, siłowych. I uważam, że jakkolwiek, jakiekolwiek zaognianie konfliktu z Białorusią nie leży absolutnie w naszym interesie, tu nasze państwo musi bardzo odpowiedzialnie się zachowywać i analizować wszystkie możliwe scenariusze, no to jednak moim zdaniem tej sytuacji, która się zdarzyła z przymusowym zmuszeniem do lądowania samolotu, który był zarejestrowany w Polsce i na którego pokładzie byli też polscy obywatele, moim zdaniem nasze państwo takich spraw nie może zostawiać po prostu bez żadnej reakcji. No bo jak można zadać sobie pytanie, jaki będzie kolejny krok, prawda? Okaże się, że ktoś w Polsce coś powiedział.
Ale pana zdaniem jakie działania powinny zostać podjęte?
No to, to, to wystąpienie o te sankcje na forum unijnym, czy wstrzymanie ruchu lotniczego, czy przede wszystkim przesunięcie ruchu lotniczego linii cywilnych, tak żeby one nie latały nad Białorusią, tylko ją omijały, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła, to jest moim zdaniem absolutne minimum. Pytanie, czy to odniesie jakikolwiek skutek, bo główny dylemat...
Czyli co jeszcze? Jaka pana propozycja? Co jeszcze powinno zostać zrobione?
Ja, ja, ja nie, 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 nie mam tutaj y, gotowych propozycji. Uważam, że od tego są analitycy w rządzie, analitycy w wywiadzie, analitycy w Ministerstwie Obrony, żeby to mieć w każdą stronę przeanalizowane i rozpisać tak zwaną drabinę eskalacyjną. To znaczy, jaka jest odpowiedź właściwa na jakie działanie z drugiej strony. I uważam, że powinniśmy starać się wystąpić wspólnie z, z różnymi innymi państwami, żeby nie brać tego kryzysu tylko na siebie, żeby Polska nie była znów państwem frontowym popychanym przez innych do wojny, a inni, prawda, cofają się, umywają ręce, mówią, to nie nasza sprawa. Państwa zachodniej Europy niestety często mają taki nawyk, że nie chcą zabierać głosu, nie chcą ryzykować swoich interesów, tylko niech tam, prawda, Polska czy państwa bałtyckie się boksują, a to z Rosją, a to z Białorusią. Tutaj musimy być bardzo mądrzy.
Adam Andruszkiewicz?
No tutaj przede wszystkim trzeba też pokazać, że to właśnie rząd premiera Morawieckiego jako pierwszy wniósł de facto bardzo mocno w agendę unijną tą kwestię i generalnie stawia bardzo mocno w agendę unijną kwestie wschodnie. I to jest niezwykle ważne, aby uzupełniając powiedzieć także to, że my musimy jako Polska pilnować tego, aby nie dać tego pola komfortu Rosji, która dzisiaj tak zachowuje się troszeczkę, wkłada ręce w kieszeni, gwiżdże w powietrze i udaje, że nie wie, o co chodzi, a doskonale wie, o co chodzi, i nie pozwolić na to, żeby Rosja mówiła, że my jesteśmy w tej sprawie czyści, my generalnie jesteśmy cywilizowanym państwem demokratycznym, które jest bardzo stabilne i nie, nie robi nic złego w przestrzeni międzynarodowej i na przykład można z nami robić interesy. To na przykład robią Niemcy, dlatego mówimy o tym bardzo głośno jako Prawo i Sprawiedliwość, należy blokować chociażby budowę Nord Stream dwa do końca i pokazywać palcem, że nie można być takim hipokrytą jak chociażby rząd niemiecki, że z jednej strony próbuje czasami Polskę pouczać, czym jest demokracja, z drugiej strony finansuje de facto w sposób pośredni budowanie imperializmu rosyjskiego przez takie inwestycje. I tutaj ważna jest bardzo rola Polski, bo my musimy pokazywać Unii Europejskiej, Zachodowi, że no miejsce takiej Rosji jest z pewnością z dala od Europy.